Cześć, nazywam się Mariusz i powiem Ci dzisiaj, jak dobrać klimatyzator przenośny do swojego mieszkania. Teoria, teoria, teoria. Za tym stoi tak naprawdę przeważnie opis producentów odnośnie klimatyzacji przenośnej, ich wydajności względem tego, jakie mogą chłodzić pomieszczenie. Klimatyzator przenośny, który na przykład ma oznaczenie trzy kilowatogodziny mocy chłodniczej i producent mówi, że no tak trzydzieści do trzydziestu pięciu metrów kwadratowych może sobie ten klimatyzator poradzić, no to jesteśmy na granicy i to cienkiej. Oczywiście nikt Ci nie zabroni wsadzić klimatyzatora do jakiegoś bardzo dużego pomieszczenia, ale on będzie Cię chłodził wtedy bardzo punktowo. Koniecznie odwiedź naszą stronę internetową czysty tlen kropka p l. Zapraszam Cię do kontaktu. Jeżeli zależy Ci na dobraniu dobrze klimatyzatora przenośnego, to musisz zwrócić uwagę na kilka różnych czynników. Kierowanie się taką prostą zasadą, która gdzieś tam kiedyś powstała, że jeden kilowat mocy chłodniczej odpowiada możliwości chłodzenia dziesięciu metrów kwadratowych, jest bardzo uproszczony. Zwróć uwagę na to, czy Twoje pomieszczenie, które będziesz chciał chłodzić, skierowane jest na południe, tam gdzie bardzo słońce będzie grzało latem i będzie powodowało bardzo wysoką temperaturę. Dodatkowe czynniki, które jeszcze wpływają na to, aby jeszcze dobrać na przykład mocniejszą wersję jednostki do pomieszczenia, to jest to, czy to pomieszczenie jest na przykład na poddaszu, a załóżmy dom nie jest aż tak super odizolowany, no i w tym wypadku te poddasze się bardzo mocno nagrzewa. Jeszcze innym czynnikiem może być to, że na przykład mieszkasz w kamienicy, gdzie sufit jest trochę wyższy niż standardowy i kabatura całego pomieszczenia po prostu będzie większa i będziesz musiał schłodzić większą ilość metrów sześciennych powietrza, która znajduje się w danym pokoju. Czyli to są rzeczy, na które musisz zwrócić uwagę. Jeżeli masz jakieś pytanie, jak dobrać taki klimatyzator do swojego pomieszczenia, to po prostu zgłoś się do nas. Kolejną rzeczą, na którą warto zwrócić uwagę, to to, jak bardzo chcesz schłodzić dane pomieszczenie. Jeżeli na dworze panuje trzydzieści pięć stopni Celsjusza, a chciałbyś schłodzić te pomieszczenie do dwudziestu stopni, to wierz mi, to nie jest dobra droga. Ponieważ jeżeli byś wychodził z tego pomieszczenia na dwór, to masz szok termiczny, po prostu nagle jest strasznie gorąco i ten upał staje się dla Ciebie nawet jeszcze bardziej nie do zniesienia. Jeżeli zaś wracasz z takiego dworu, gdzie panuje taka wysoka temperatura i wchodzisz do pomieszczenia klimatyzowanego, gdzie jest bardzo niska temperatura względem tego, co masz na dworze, czyli na przykład między trzydzieści pięć a dwadzieścia stopni Celsjusza, to masz różnicę piętnastu stopni, to też doznajesz szoku termicznego i możesz się bardzo łatwo przeziębić. To tak jak w upalny dzień byś wypił lodowatą wodę i się później dziwił, że cię gardło boli. Musisz na takie rzeczy uważać i chłodzić z rozwagą. Chodzi o to w klimatyzacji, aby schłodzić to pomieszczenie o te kilka stopni, aby tobie było wygodniej i lepiej i bardziej komfortowo, a nie żeby się narażać na właśnie takie sytuacje. Trzeba chłodzić z rozwagą. Następnym punktem, na który warto zwrócić uwagę, to możliwość wystawienia klimatyzacji poza swój pokój, czyli dosłownie na dwór. Są takie klimatyzatory i więcej o tym mówimy w tym filmie. Przede wszystkim ograniczysz hałas takiego urządzenia i to jest też najważniejsze, a nawet zwiększysz jego wydajność. Kolejnymi wersjami klimatyzatorów to są klimatyzacje dwururowe, gdzie dzięki którym nie będziesz podnosił ciśnienia ani zmniejszał tego ciśnienia w swoim pokoju.
W tym wypadku jest zawsze wyrównane ciśnienie w Twoim pomieszczeniu i ta efektywność chłodzenia wzrasta nawet do sześćdziesięciu procent. Taki klimatyzator dwururowy działa poniekąd jak klimatyzacja typu split, czyli te powietrze w pomieszczeniu, które już wcześniej ochłodziło, jeszcze dochłodzi bardziej, ale też nie ma tych strat, czyli powietrze nie ucieka poza Twój dom, ani także nie jest wtłaczane ciepłe. I ostatnim elementem, na który zwróć uwagę, to gdy kupujesz klimatyzację przenośną, możesz także jeszcze patrzeć na inne funkcjonalności, czyli to urządzenie może Ci służyć cały rok. Klimatyzator przenośny może także dogrzewać pomieszczenie, ale nie każdy to potrafi. Może także osuszać czy wentylować po prostu Twój pokój. Jest to bardzo fajne, ponieważ na przykład przy osuszaniu, gdy masz problem z wilgotnością, to ta klimatyzacja będzie naprawdę zbawieniem. Albo możesz także polepszyć komfort w łazience, gdzie suszysz pranie, bądź w piwnicy. No to już zależy tak naprawdę od Twojej sytuacji. Więcej o funkcjach klimatyzacji, o których możesz nie wiedzieć, przedstawiam Ci tutaj w tym filmie i warto do niego zajrzeć. Bardzo Ci dziękuję za obejrzenie materiału. Pamiętaj o subskrypcji i także koniecznie odwiedź naszą stronę internetową czysty tlen kropka p l. Tam znajdziesz różnego rodzaju produkty do uzdatniania powietrza i także treść blogową. Zapraszam Cię do kontaktu i miłego dnia. Cześć!